Tym razem do Castoramy zawitały kwiaty cebulowe, trochę narzędzia ogrodniczych i troszkę jest też przecen. Także witam w kolejnym odcinku. Witam wszystkich ponownie w Castoramie. Ja się dowiedziawszy, że jest dostawa, więc taki szybki obchód dzisiaj będzie króciutki. Popatrzcie sobie. Mieczyki mix aż 0,68 grosicza. Co tutaj mamy? Kalatea 20,98. Oczywiście rośliny w szkle. Już wiem, że macie też rośliny w szkle, za to dzięki, że odpisaliście w ogóle. Bo się bym nie zdziwił normalnie. Znaczy byłem, źle powiedziałem. Byłem w szoku, że ktoś w ogóle to uprawia. Trochę poprzestawiali tutaj. Przeceny mamy oczywiście. Zobaczcie na kwiatki. Oczywiście dla kobiet. Tylko to już wiadomo, no to już przekwitę. Potem tylko do gruntu najlepiej. I rosną sobie na nowo w przyszłym roku. Proszę bardzo, co tu jeszcze mamy? Ceny widać, także chyba nie muszę za dużo gadać. Sansevieria. Skrzydło kwiatki, proszę bardzo. Znowu hiacynty w przecenie. Idziemy dalej. Idziemy zobaczyć te cebulki. No i nasiona widzę jakieś na Wielkanoc. Owiec z rzeżucha. O. 50 kolekcja cebulek. Widzicie? Tutaj wyżej 50 po 50 cebulek. Tutaj mamy po 5 dalia, Sunset Mix. Na dole to samo. O, proszę bardzo, łopatka do pokopania. Jest trochę tego. Frezja, jaskier, zawilec i smena. O, to jest ładne. Sparaksis też miałem kiedyś. Trzeba będzie z żonką tutaj zajechać. Na bank coś wybierze.
O. Nożyk do chwastów 9,98. Grabki werwę. Malutkie takie do ogródka. Prawie 15. Do wycinania chwastów 7,98, czyli 8. 8 złocisza. Jest tego, kurczę. Sadzarka do cebul. Zobaczcie. To będzie to? Stalewiak trochę zacofany w takim sprzęcie, bo ja to tam piła. Jakiś szpadel, wiecie. <laughs> Nie no, to raj dla kobiet tym razem. Tak faceci, mężczyźni tak się nie zajmują przeważnie tymi kwiateczkami. 24 zł, 8 begonia. No idzie wiosna. Już teraz można powiedzieć śmiało. Lilia alba. Lilia Donau. Piwonia. Grupa Stalewiak, przypominam i zapraszam oczywiście. A jak ktoś nowy, niech zobaczy inne filmy. Ja to się tam zajmuję. Mówię tak czasem, jak ci, co stale oglądają. Wiem, że to jest nudne, ale dużo ludzi nowych przychodzi. Nie wiedzą nawet, co ten Stalewiak ma na tym kanale. Dlatego tak Stalewiak papluni, nie? No i co, to byłoby chyba tyle. Nie, jeszcze tu. O kurczę. Widzicie, co tutaj jest. Da się na pewno rozczytać, myślę. Nasionka? Nie, rzeżucha. Mieczyki. No i to byłoby na tyle. No ale sporo, sporo. Widać, że teraz uderzyli bardzo mocno właśnie w cebulaki. O, tutaj tak samo, ale to już pokazywałem w wcześniejszym filmie. Oczywiście coraz więcej sprzętu na ogród. Aerator ręczny. No. Dobra. Proszę ja was. Kończymy powoli. Miało być chwilę, wyszło 6 minut już chyba. Oczywiście nie zabraknie nawozów wszystkiego, jak w wielkim każdym sklepie. No i tam wiecie, chemia i tak dalej, o. Opryskiwacze. Dobra, trzymaj ta się, roślinomaniacy. I do następnego razu.